Cześć, nazywam się Rafał Lisiecki i na co dzień prowadzę agencję marketingową. Dzielę się poprzez ten filmik pewną wiedzą w ramach realizowania misji naszej firmy, czyli wpływania na to, żeby polskie firmy stawały się bardziej konkurencyjne poprzez to, że mają lepszy marketing. Z codziennych moich obserwacji wynika, że jakby ten marketing w polskich firmach bardzo często mocno kuleje, bardzo często jest takim traktowany po macoszemu jako taki tak naprawdę koszt, a tak w sumie nie musi być, nie powinno tak być, według mnie. Wideo to jest skierowane do osób, które prowadzą swój własny biznes, albo też zajmują się marketingiem, czy w swoim biznesie, czy są pracownikami, to już nie ma takiego dużego znaczenia. Generalnie osoby, które są zainteresowane tematem biznesu i marketingu, być może są jakieś osoby wśród oglądających ten filmik, które zastanawiają się na przykład nad otwarciem własnego biznesu. Tutaj w tym filmiku i generalnie w moim tutaj podejściu opieram się o założenie, że marketing jest bardzo ważnym elementem każdego biznesu. Zwróćcie uwagę, że wszystkie firmy, które są liderami w swoich branżach, mają silny marketing. Praktycznie nie ma takiej firmy, która byłaby mocna w swojej branży i tutaj mówimy nie tylko, niekoniecznie o jakiejś tam skali ogólnoświatowej, globalnej, typu nie wiem, Coca-Cola i tak dalej. Mówimy też o jakichś nawet liderach w swoich branżach gdzieś lokalnie. Dlaczego tak się dzieje? Dzieje się tak dlatego, że dobry marketing przynosi następujące podstawowe efekty, czyli po pierwsze, klienci dowiadują się, że w ogóle firma, marka istnieje. Po drugie, poprzez ciągłą komunikację pamiętają, że ta firma istnieje i czym się zajmuje. Klienci czy potencjalni klienci mają określone zdanie na temat waszej firmy, marki, czyli mają jakieś określone wyobrażenie, czym ta firma się zajmuje, co robi, jak wygląda, jak obsługuje klientów i tak dalej. I ostatnim takim efektem jest to, że w razie potrzeby skorzystają, mogą mieć szansę na to, żeby skorzystać w ogóle z usług tej firmy. Czyli jakby jest to ten pierwszy element styku klienta z marką, jest to też ten element, który cały czas przypomina i tak dalej, bo klienci bardzo szybko zapominają. Ludzie są bombardowani obecnie taką ilością informacji, reklam, że po prostu zwyczajnie nie pamiętają. I teraz, jaką w tym wszystkim rolę pełni strategia marketingowa? Może zacznijmy od tego, że strategia marketingowa tutaj rozumiemy jako po prostu plan działania, zbiór jakichś tam zapisanych czynników, jakichś tez, jakichś założeń. Pierwszą rzeczą, którą nam daje strategia, jest to systematyczność. Systematyczność działań marketingowych polega na tym, żeby przez wystarczająco długi czas realizować w sposób powtarzalny ten założony właśnie plan. Marketing najczęściej nie działa krótkoterminowo. Każde pojedyncze działanie tylko w niewielkim stopniu przybliża nas do celu, ale Efekt daje kumulacja tych wszystkich działań. Drugim elementem jest spójność. Spójność działań marketingowych polega na tym, że po pierwsze one tworzą jakby logiczną całość. Każde działanie wspiera inne działanie i nie przeszkadzają sobie one nawzajem. Określamy sobie pewne parametry naszego tutaj planu marketingowego, planu komunikacji z klientem i one wyznaczają kierunek jakby komunikacji naszej marki, w jaki sposób chcemy być postrzegani na rynku i wiele, wiele innych elementów. My mamy to sprocesowane, my mamy to określone, jakie to powinny być parametry. Dzięki tej jakby elementowi spójności wyznaczamy sobie też jakby co będziemy robić, czyli czym będziemy się zajmować, a czym nie będziemy się zajmować, co też jest istotne, żeby jakby się nie rozpraszać, nie skakać z narzędzia na narzędzie, z techniki, taktyki na taktykę i tak dalej, tylko żeby raz założony na jakiś oczywiście okres czasu plan spójnie realizować. I tutaj ważne jest też jakby zrozumienie, że jakby dokument czy zapisane założenia strategii to jest jedno, natomiast chyba nawet ważniejszym według mnie elementem jakby w ogóle całej pracy strategicznej, planowania strategii marketingowej jest ten proces planowania, ponieważ ten proces, on się nie kończy w momencie opracowania strategii marketingowej. Jakby to jest proces ciągły, jest coś takiego jak cykl Deminga, czyli planuj, realizuj, weryfikuj i poprawiaj w takim cyklu. I tutaj kluczowe właśnie jest przejście przez ten proces, czyli zastanowienie się regularnie co jakiś czas, zależy na jaki czas określamy sobie tą strategię, czy tam na pół roku, czy na rok, czy na dłuższy okres. Jakby regularne przechodzenie przez ten proces, czyli zastanawianie się nad tymi czynnikami, tymi, nazwijmy to parametrami strategii, które są jakby istotne, czyli kto jest naszym klientem, czy te działania, które podjęliśmy, się sprawdzają, jakie wnioski z tego wyciągamy, jakby ten proces sam w sobie. Także to bym powiedział, to są takie trzy główne, kluczowe jakby czynniki, jeśli chodzi o strategię marketingową z mojej strony, czyli systematyczność, spójność i proces. Na koniec, jeżeli dowiedzieliście się czegoś wartościowego z tego materiału, chcielibyście, żebym takich materiałów przygotowywał więcej, chcielibyście, żeby one do Was docierały, to serdecznie zapraszam po pierwsze do zapisu na moją listę mailingową. W tej liście mailingowej w sposób systematyczny właśnie dzielę się wiedzą taką i jeszcze z różnych innych obszarów tutaj powiązanych z marketingiem i z biznesem.
Przewagą listy mailingowej nad innymi kanałami, czyli nad mediami społecznościowymi, jest to, że tam wrzucam informacje, czy tam takie powiedzmy ciekawostki, jakieś porady, taktyki i tak dalej, które są niedostępne nigdzie indziej. Pewne rzeczy tylko tam wrzucam. Oczywiście zachęcam też do obserwowania mojego Instagrama, mojego prywatnego, nawiązania ze mną kontaktu na LinkedInie, a także obserwowania mediów społecznościowych agencji Cube, czyli tej, którą właśnie prowadzę. Wszystkie linki zamieszczę gdzieś w opisie poniżej. Dziękuję bardzo za wysłuchanie i do następnego.